Patrzy, I nawet nie próbuj. Henio! Henio!
Henio!
Wszystko powiem mamie.
Podnieś to, podnieś, podnieś.
Henio, pojedziesz.
Tak żeby to czuła. Mówiłeś coś? No.
Chodź, chodź, chodź.
Cześć Boguś.
Chodź, chodź, chodź.
Jeden musi przeżyć, to nie ma tak.
Chodź, chodź, chodź.
Co? Cięższe dużo?
Nie może być
No jest trochę ciężkie, ale, ale Już koniec?
To jest dwa...
Damy radę.
A ty jesteś młodsza.
Zapina to już nie, to jest dwa
Teraz tak, tutaj sobie. Trochę tak nie da się. Tu, tu masz wyłączone, nie? Tu, tak, to.
Tu, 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 obojętnie, to mi tam
Aha, mogę sobie tu włożyć.
Agata, jedziesz e, w- e, bliżej wyciągu?
Yy, mogę.
No.
Uważaj, bo przy samym wyciągu jest miękko.
No właśnie, to może jakoś tak. No to jakoś się podzielimy.
To ja na,
Tak koło tego.
Pani środkiem bardziej?
bardziej na środku, no.
Dobra, to ja tak trochę po lewej.
Pamiętaj, że jak się obrócisz plecami, to pojedziesz w tamtą stronę, bo ten ciąg idzie prosto przed ciebie. Jeżeli zrobisz coś takiego, to się wypierdzielisz, tak?
Czyli ja mogę też tak manewrować. Aha, nie, czyli nartami tylko. Dobra.
Znaczy, nie możesz, tylko żebyś o tym pamiętała, nie?
No, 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 wiem. Mhm. Dobra, dobra. On jest mocniejszy niż tak? Dobra. Delikatniej tutaj dodawać tego gazu.
Razem.
Jeszcze idzie ten, jeszcze idzie. Spróbuj ja.
Ja to cię stuknę normalnie. Ja pierdzielę.
O, pierdziołchy są, rozumiesz, szatany, ty.
Te baby są szalone normalnie.
Ci no, oni mają ta szpula, wiesz, jak ta szpula się zaspędzi, to groźne jest, wiesz.
Może pan wyłączyć wyciąg, już nie jeździmy.
No ale dobre są, wiesz, ty.
Ale nie, było widać, Ania pełna asekuranstwo. Nie?
Ale później jak dała w palni, to ją wzięła, ty. To...
Ja akurat aparat padnie.